Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Wieczystej Kraków. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mecz z Zagłębiem tym razem. Drugim Lubim z ŁKS-em wygraliśmy, potem mecz z Lechem Poznań. No i oczywiście to pucharowe spotkanie z Wartą, które mega będzie ciekawe, mega będzie interesujące. No i oczywiście do drużyny wracają piłkarze tacy jak Dumiter. Chciałbym zobaczyć Pasalicza. Niech Virginius troszkę na tej ławce posiedzi teraz. Biedrzycki, tam Alcho z Pazdanem się wymieniają, Kasolik, oczywiście Reyes, oczywiście Kun, oczywiście, a Kanas Muller niech zostanie, Montenegro, tutaj niech będzie Montenegro, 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 Pietrzak, Bargiel, ławka rezerwowych za Kasolika, Góralski za Leruxa. Zagramy w takiej konfiguracji. No i oczywiście Piła, Palacz. Jedyna zmiana Kanas Muller za Bargiela. Bargiel dostanie szansę w drugiej połowie. Zapraszam Was na to spotkanie. Tak jak mówię, Pił Kruszynicki, Pieka, Dorożko, Reguła, Gallardo. Troszkę tych zawodników zrobimy przetasowanie i ja bym widział za Pietrzaka Grabowskiego właśnie z Górnika Łęczna. To był piłkarz, który w trochę złych relacjach odszedł z Wisły Kraków do Niecieczy, teraz jest w Górniku Łęcznej. Wydaje się, że to byłaby ciekawa zamiana, alternatywa dla Wieczysta na tę lewą stronę, ale zobaczymy, musimy się zbroić, bo nie chcę nic mówić ad hoc, ale oczywiście liczę na to, że w Krakowie wylądują puchary i że będziemy mogli się pokazać z jak najlepszej strony. Teraz Alcho, Salicz, od razu szybka piłka do Dumitera, Dumiter, Kanas Muller, on tutaj nie owija w bawełnę, ale jest Dorożko przy piłce. Alcho powalczył. Świetna piłka do Palacza. Palacz, Palacz. Ojej, Matys broni. Ale poddenerwowany Matys Palacz mógł już w 10 minucie wyprowadzić zespół na prowadzenie. Teraz Kun z daleka uderzył mocno tą piłkę. Różnie mogło się to zakończyć. Biedrzycki. Pietrzak. Pietrzak, jakaś spędzony Pietrzak w pole karne. Tutaj żaden z zawodników niestety nie złapał tej piłki.
Palacz. 1-0 Dumiter. Palacz, Dumiter już grają jak z nut. Kolejna bramka tego zawodnika dla Wieczystej. Muller. Palacz. Muller, Dumiter. Góralski. Pasalicz do środka tutaj. Mogło się wiele wydarzyć. Pasalicz. Dośrodkowanie. Szybko zbiera Kanas Muller, ale Dorożko doskakuje do Pasalicza. No i niestety mamy sytuację, w której to Zagłębie przez chwilę próbowało zawiązać jakąś akcję. Kun. Reguła. Kruszelnicki do Piacy, Piazza. Alcho. Dobra piłka. No właśnie, do kogo? Pomysł dobry, wykonanie gorsze. Palacz. Dumiter. Świetne podanie do Dumitera przez Palacza. Tak mówiłem, oni się rozumieją. Mamy 2-0, jednak nie. Jednak nie. I znowu piłka do Palacza. I znowu Palacz. Tym razem do... A, jednak Dumiter obsłużony, ale Kun. Jest Pasalicz. Pasalicz i Dumiter. Kun, nie najwyższy zawodnik Wieczystej, odzyskuje piłkę.
No i zobaczmy. Mamy sytuację, w której Wieczysta prowadzi 1-0 z Zagłębiem Lubin, ale to nie jest wynik, który powinien się zakończyć ten mecz. Wydaje się, że mamy wszystkie atuty, żeby podkręcić ten wynik, podnieść poprzeczkę wyżej. Palacz, Posmyk zatrzymuje Palacz. Pietrzak. Dobra piłka Pietrzaka do cofania. Pietrzak, Grabowski, Gallardo, Reyes. Reyes, tutaj się wszystko może wydarzyć. Rzut karny, nie, jednak spalony. Letkiewicz. Biedrzycki. Piłka do Pasalicza. Pasalicz, Pasalicz. Alho biegnie, ale już podmęczony reprezentant Finlandii. Alho piłkę kieruje w pole karne. Dumiter do Kanas Mullera. Mamy 2-0. Nie było samolubnej akcji w wykonaniu Dumitera. Mógł poczynić to samo. Oddał piłkę nadbiegającemu kapitanowi. No i tutaj to Kanas Muller kończy tą akcję. Mamy 2-1. Dumiter Sobczak. Ta zmiana będzie jak najbardziej pożądana. Wejdzie nowa, świeża krew na boisko. Miałem powiedzieć młoda, ale Sobczak już ma najlepsze lata za sobą. Pasalicz, aczkolwiek jak widzicie, są piłkarze, którzy grają do 37-38 lat. Tutaj bezproblemowo jak Klik, który ma 37, jak więc można. Kun. Oczywiście Glik jest obrońcą, więc to inaczej wygląda, ale Ronaldo prawie 40 lat na karku. Dorożko. Pasalicz. Sobczak.
Alko. Będzie zmiana, zejdzie Pasalic, wejdzie Bob, wejdzie Bargiel za Kanas Mullera i Gamrot za Kuna, Virginius za Palacza. Pietrzak do Letkiewicza, Letkiewicz. Dalekie podanie w stronę, no właśnie, w stronę Pasalicza chyba, ale tutaj Pasalic nie przeczytał tego podania. Fati. Piłka do Kanas Mullera, 85 minuta, Kanas Muller, Palacz. Świetna piłka do Sobczaka, Sobczak widzi lepiej ustawionego Pasalicza. Mamy kolejny raz przez Pasalicza przestrzeloną okazję stuprocentową. Teraz Virginius na lewej stronie. Virginius, Sobczak, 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 Virginius, Sobczak. Mamy 2-1. Niestety 2-1 utrzymuje się dalej na tablicy wyników. Wygraliśmy to spotkanie, ale jest niedosyt. Mogło być wyżej. Zagłębie zespół do pokonania. Bardzo, jeśli chodzi o tą drużynę, ocenę zawodników, muszę powiedzieć, że bardzo dobry mecz Fatiego. Bardzo dobry mecz Fatiego. I tutaj będę chciał przyjrzeć się temu zawodnikowi, bo pokazał naprawdę, że potrafi grać w piłkę. Fati.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań. Dziękuję, to wszystko.
Kolejny mecz w kolejnym odcinku. Za dzisiaj Wam dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.